Cześć, z tej strony Piotrek i witam Cię na jednym z ostatnich odcinków ostatniej prostej ósmoklasisty i oczywiście nie mogło zabraknąć tematu układów współrzędnych. Zadanie na dziś jest takie: jak nazwiemy czworokąt, który w układzie współrzędnych ma wierzchołki w następujących punktach: A -3, -3, B 0, -3, C -1, 1, D -3, 1, tak? I zobacz, jeżeli mamy układ współrzędnych, tak, to mamy tak, oś x-ów, oś y-ów, tutaj punkt 0, 0, tak? I 4 ćwiartki. I tak, jak mamy typowy punkt, na przykład P, to się równa x, y, no to x to jest współrzędna x-ów, tak? Czyli szukamy tutaj na wysokości osi x-ów, tak? Miejsca i potem oś y-ów, czyli na wysokości osi y-ów i punkt przecięcia to będzie właśnie ten punkt, tak? O tych współrzędnych. No dobrze, to zaznaczmy, czyli tak, -3, -3, czyli tak, współrzędna x-owa to jest -3, czyli będzie on gdzieś tutaj na wysokości tego punktu na osi x-ów -3 i współrzędna y też -3, czyli będzie tutaj na wysokości na osi y punktu -3 tutaj, czyli na przecięciu to będzie gdzieś tutaj, punkt A, tak? Dobrze, lecimy dalej. Punkt B, 0, -3, 0, czyli jak mamy oś x-ów, no to jest dokładnie tutaj, tak, na tej wysokości i -3, czyli punkt -3 na osi y, czyli B to będzie tutaj. Ok, dobrze. Dalej, punkt C. Punkt C -1, 1, czyli x na wysokości -1, tak? Współrzędna y to będzie 1, czyli na wysokości 1, czyli o dokładnie tutaj punkt C, tak? Dobra, i ostatni punkt. Punkt D, -3, 1. Dobrze, czyli tak, -3, no i 1, czyli dokładnie tutaj punkt D. No dobra, no i pytanie jest, jak już zaznaczyliśmy te punkty, jak nazwiemy czworokąt, który w układzie współrzędnych ma wierzchołki w następujących punktach? No dobrze, no jak tutaj połączymy, tak, odpowiednio. Tutaj, tu na dole, tak, odpowiednio tutaj, tak, i punkt C i B odpowiednio pod kątem.
Ok, to powstała nam taka figura i widzimy, to jest czworokąt i tutaj ma, tu oczywiście powinno być równiej, tak, wzdłuż. Boki AB i DC są do siebie równoległe, tak? DA i CB niestety nie, czyli ten czworokąt ma minimum jedną parę boków równoległych do siebie, czyli taki czworokąt nazwiemy trapezem. Ok, jeżeli masz jakieś pytanie, to oczywiście pytaj. Zapraszam Cię do jeszcze dwóch lekcji z serii Ostatnia Prosta ósmoklasisty.